Polski rynek gier na arenie międzynarodowej zaczyna się fajnie gdzieś tam odciskać, fajnie wyglądać. Zaczynamy być popularni dzięki na przykład Ignacemu Trzewiczkowi, to jest taki gość z Gliwic, który w zeszłym roku zrobił bardzo dobrze przyjętego na świecie Robinsona Crusoe. To było może jeszcze nie szaleństwo, ale naprawdę zdobył kilka fajnych nagród. No, zaczął być rozpoznawany. W tym roku jakby przypieczętował swoją pozycję, jednocześnie otwierając gdzieś tam ścieżki dla Polaków na całym świecie. Wydawanie gry planszowej w Polsce to jest no, ciekawy temat. Jest coraz więcej jakichś możliwości. Tych tytułów pojawiło się naprawdę bardzo dużo. Przy czym są pierwsze jakieś tam polskie firmy, które przecierają szlaki za granicą, więc to, że chcemy wydać gry, to nie znaczy, że musimy się ograniczyć do polskiego rynku. Jeżeli ktoś ma po prostu prototyp, który gdzieś tam trzymał w szufladzie, no to jest kilka pomysłów, tak? Można to albo wydrukować samemu. No, wydanie planszówki nie jest jakimś gigantycznym nakładem finansowym, więc jak ktoś ma trochę oszczędności, to, to może spróbować, chociaż tego zdecydowanie nie polecam, bo jednak cała ta część związana z dystrybucją, promocją zajmuje bardzo dużo czasu i jakby to może okazać się większym kosztem niż, niż, niż sam wydruk. E, Mamy kilka polskich wydawnictw, które przyjmują prototypy w, w dużych ilościach, tak? Można wysłać e, egzemplarze swoich gier jakieś testowe e, do Rebela, Galakty, Granny, Trefla, Planszóweczki, Gry Leonardo. No, tych wydawnictw w Polsce w przeciągu ostatniego roku powstało chyba trzydzieści czy czterdzieści. Zaczęło się od tego, że chłopaki mieli pomysł na swoją grę i wydali ją, teraz gdzieś tam pracują nad kolejnymi. No po takie trochę większe firmy, które kupują licencje od takich właśnie autorów, którzy no nie zajmują się tym profesjonalnie, ale akurat mieli fajny pomysł na grę. Jakie polskie planszówki mają problem? Ciężko powiedzieć. No, teraz mamy taką trochę klęskę urodzaju, przynajmniej z mojej perspektywy. Mamy trzy sklepy raczej malutkie. No i jak zrobiliśmy teraz zatowarowanie na święta, to się okazało, że no nie damy rady upchnąć wszystkich gier tak pudełkami jedno przy drugim przyciśnięte. Wszystkie, które byśmy chcieli, się nie zmieściły niestety. No i widać, ten trend się rozwija, tak trochę mi się wydaje, że w Polsce podaż rośnie szybciej niż popyt. Jeżeli chodzi o to, co idzie dobrze, to na pewno fajnie rozwijają się środowiska fanowskie. Tutaj powstaje mnóstwo imprez w całej Polsce, które przyciągają kolejnych graczy. Jesteśmy świeżo po dwudziestej trzeciej chyba edycji Gliwickiego Pionka. To jest jeden z pierwszych takich konwentów, zjazdów fanów planszówek w Polsce. No, w samą sobotę na Pionku, bo impreza jest dwudniowa, było więcej graczy niż przez dowolną poprzednią edycję Pionka całą. Także widać, że to się rozwija dosyć, dosyć szybko. E, teraz mają taki problem, żeby znaleźć miejscówkę. Zresztą my we Wrocławiu w stowarzyszeniu mamy identyczny problem, bo impreza stała się na tyle popularna, że już takie kino Nowe Horyzonty nam nie wystarcza, tak? Na edycji dwunastej rok temu ludzie przychodzili z kocykami, gdzieś tutaj siadali na podłodze, bo, no, no bo nie było gdzie, gdzie pograć. Nie?
Najmłodsi gracze, którzy mogą tak naprawdę usiąść przy planszówce, to są dwulatki, bo już potrafią siedzieć. Tutaj mamy do wyboru kilka gier. Najfajniejszym takim wydawnictwem jest Haba, niemieckie wydawnictwo, w Polsce jakąś ma swoją dystrybucję. Bardzo ciężko dostępne, mało popularne tytuły, no nie są też najtańsze. Natomiast mamy kilka egzemplarzy gier w wypożyczalni, sprawdzają się bardzo fajnie. Wiadomo, dwuletnie dziecko dwuletniemu dziecku nierówne, tak? Każdy, każdy dwulatek jest trochę inny. Dlatego fajnie wypróbować taką grę, bo po to mamy je w wypożyczalni, to jest koszt rzędu dziewięćdziesięciu złotych, a tak naprawdę te dwuletnie dzieci no, dosyć szybko wyrastają z tych, no, z tych no, zabawek, gier, bo tak naprawdę na tym etapie to, to ciężko odróżnić. Natomiast jest kilka fajnych propozycji, które są takie mocno edukacyjne, rozwojowe, gdzie tam musimy układać jakieś klocki w odpowiedni sposób. Bardzo fajny jest w ogrodzie moja pierwsza gra właśnie Huby, gdzie tam mamy jakąś dużą kostkę, mamy jakieś takie duże owoce, warzywa, rozpoznawanie kolorów, no takie, no wydawałoby się banalne rzeczy, tak, ale z punktu widzenia dwu-trzylatka to, to jednak jest jakiś tam kosmos i, i, i w ogóle nauczenie się, że to jest jakieś zadania, to są klocki i z klocków trzeba zrobić zadanie, to nie jest taka prosta sprawa. Gry, które odnoszą się do popkultury, to jest bardzo fajny trend, który od jakiegoś czasu się rozwija. Są to głównie te gry ze szkoły, powiedzmy, ameritrashowej, tak, czyli Amerykanie bardzo fajnie em, osadzają mechaniki w jakimś tam konkretnym świecie. Tutaj takim sztandarowym przykładem jest wydawnictwo Fantasy Flight Games, które od gry o Tron, na którą ma licencję, poprzez Gwiezdne Wojny, które są ich e, jedną z mocniejszych marek i no, tak naprawdę zaczęli robić tam gry e, rok czy dwa lata temu. W tym momencie wychodzą kolejne tytuły, zresztą tłumaczone na polski w miarę na bieżąco. E, jest tego coraz więcej. No i od tych takich najpopularniejszych tytułów, które okazały się hitami, po takie niszowe tytuły jak na przykład Firefly, który no, wydaje się takim mega geekowskim tematem, a tak naprawdę okazało się, że gra sprzedaje się naprawdę rewelacyjnie i, i, i ten serial ma więcej fanów niż, niż mogłoby się tak wydawać. Także no, jest jakiś potencjał coraz bardziej eksploatowany, coraz więcej tych gier wychodzi. Na polskim podwórku mamy na przykład Pana Lodowego Ogrodu, który pobił rekord crowdfundingu, bo tam chłopaki próbowali się finansować społecznościowo. Udało im się to, uzbierali chyba sto dwadzieścia tysięcy złotych na wydanie planszówki, co jak na Polskę jest naprawdę rewelacyjnym wynikiem. No i dzięki temu mieli fajny start na zagranicę, gdzie też zaczęli popularyzować no, Grzędowicza, tak naprawdę Pana Lodowego Ogrodu. Podejrzewam, że parę osób zachęconych gdzieś tam będzie się interesowało tą literaturą, ile została przetłumaczona na angielski.